Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji DJI Osmo Mobile 4 SE. W skrócie OM4 SE od DJI to model, który jak najbardziej jest skierowany dla osób, które szukają właściwie kompromisu pomiędzy dobrą jakością, no i oczywiście ceną. I tutaj właściwie DJI wychodzi na powiedzmy potrzeby tych użytkowników, bo za około 350 do 400 zł mamy bardzo fajnego gimbala, który pozwoli nam na świetną stabilizację naszych nagrań wideo, które robimy telefonem. Tak więc tu pod tym względem urządzenie naprawdę zapowiada się bardzo fajnie. No i teraz jeżeli chodzi o sam gimbal, muszę Wam powiedzieć, że jak najbardziej, jak to przystało na DJI, jest on wykonany bardzo profesjonalnie, mimo tego, że jest to urządzenie powiedzmy budżetowe. Nie mam tutaj wrażenia, że chociażby jakieś elementy są gorzej spasowane od tych profesjonalnych modeli, tak więc tutaj jak najbardziej jakość wykonania jest na piątkę, nie mam się czego czepić. No i przede wszystkim czujemy, że mamy mimo wszystko cały czas styczność z produktem z klasy Pro, mimo oczywiście tej niższej budżetowej ceny. I to mi się bardzo w przypadku DJI podoba. W zestawie dostajemy etui na tego gimbala, dostajemy taki ala powiedzmy statyw, tak więc możemy na przykład sobie ustawić różnego rodzaju timelapsy i tak dalej. Możemy sobie tego gimbala po prostu postawić gdzieś na ziemi, na jakiejś płycie i tak dalej. No i po prostu możemy sobie właściwie wtedy ustawić, co chcemy zrobić, jeżeli chodzi o dane nagranie wideo. No i przede wszystkim takim fajnym, ciekawym dodatkiem jest to, że mamy jak najbardziej taki uchwyt na telefon i końcówkę magnetyczną, z którą właściwie będziemy sklejali właśnie samą jakby głowicę tego gimbala, tak więc wystarczy, że po prostu magnetycznie możemy przystać do gimbala i właściwie tyle. Tak więc mamy pełną swobodę, kiedy chcemy odpiąć telefon, wystarczy, że po prostu wyłączymy urządzenie, no i tak naprawdę odpinamy chociażby tą przystawkę magnetyczną, no i mamy telefon już w naszych rękach. Tak więc to jest bardzo fajną i ciekawą opcją. No i jeżeli chodzi o samą opcję stabilizacji, jak najbardziej tutaj odpowiadam na pytanie, bo pewnie ono się pojawi, czy musimy mieć aplikację, aby z tego gimbala korzystać. Teoretycznie nie, wystarczy, że po prostu włączymy naszego gimbala, no i chociażby odpalimy na telefonie opcję nagrywania, tak więc no również mamy możliwość stabilizacji wideo bez żadnej aplikacji, chociaż ta oczywiście, którą naprawdę Wam polecam pobrać, czyli właściwie DJI, mimo tego ona się nazywa, jest ona w Google Play, jest w App Store czy w sklepie Huawei App Gallery, tak więc właściwie w każdym sklepie, jeżeli chodzi o smartfony.
No i tam rzeczywiście mamy więcej opcji, bo tam mamy na przykład bardzo rozbudowane timelapsy, hyperlapsy czy opcje stricte, jeżeli chodzi o DJI, na przykład powiedzmy takie efektowne przejścia i tak dalej podczas na przykład jakiegoś właśnie czy to timelapsa, czy nagrania gdzieś w jakimś tam dynamicznym momencie, tak więc no jak najbardziej w tej aplikacji zdecydowanie znajdziemy wiele ciekawych funkcji. Niemniej jednak, no jeżeli oczywiście nie chcemy z aplikacji korzystać, wystarczy, że włączymy nagrywanie i możemy sobie tym joystickiem po prostu sterować, czy chcemy nakierować gimbala w lewo, w prawo, góra, dół. Jeżeli chodzi o zooma, wtedy tylko i wyłącznie on działa w aplikacji. No i jak najbardziej te wszystkie przyciski chociażby do włączania czy do wyłączania, nagrywania, no działają też również w aplikacji, tak więc wtedy, jeżeli nie chcemy jej używać, musimy wszystko robić ręcznie z poziomu telefonu. Niemniej jednak jak najbardziej stabilizacja już na samym początku jest, bo wystarczy, że telefon wepniemy właśnie w ten uchwyt, magnetycznie przykleimy go do głowicy naszego gimbala, no i automatycznie gimbal, kiedy będzie włączony, on się fajnie wypozycjonuje. No i mamy możliwość przyciskiem mode, czyli chociażby dwukrotnym kliknięciem wybrania, czy chcemy nagrywać w pozycji poziomej, czy wertykalnej, tak więc do na przykład TikToka możemy sobie nagrać w formie pionowej jakiś film, czy chociażby jakiegoś shortsa. Natomiast jeżeli chcemy po prostu nagrywać klasyczne filmy, klikamy dwa razy przycisk Mode, no i wtedy nagrywamy filmy, załóżmy 16:9, takie poziomy klasyczne. No i rzeczywiście wtedy możemy być pewni, że filmy będą po prostu wyglądały bardzo stabilnie, no bo nie ukrywajmy, niektóre budżetowe telefony, które mają nawet fajną rozdzielczość 4K, niestety nie do końca radzą sobie dobrze ze stabilizacją, no i tutaj właściwie do tego potrzebny byłby gimbal. Jeżeli chodzi o ten model, jeszcze wrócę do Osmo Mobile 4 SE, muszę Wam powiedzieć, że tutaj po prostu, jeżeli chodzi o stabilizację, jest naprawdę świetnie. Zresztą efekty widzicie, postaram się Wam pokazać, jak dobrze to wygląda i jakie są przede wszystkim też różnice, jeżeli chodzi o nagrywanie z gimbalem i bez, bo tutaj jak najbardziej najlepszy jest chyba taki kontrast, abyście zobaczyli, że rzeczywiście w gimbala wyposażyć się warto. Niemniej jednak, jeżeli chodzi już o na przykład samą aplikację, mamy właśnie tam dostęp do tych hyperlapsów czy timelapsów po prostu. No i możemy sobie ustawić oczywiście parametry, jak długo on ma trwać, czy przede wszystkim z jaką częstotliwością ma być wykonany właśnie taki timelapse. No i możemy uzyskać bardzo fajne efekty, które również tutaj widzicie na ekranie, bo jak najbardziej no, w przypadku gimbala wydaje mi się, że najlepszą jakby opcją jego takiej promocji, aby Was zachęcić do tego, jest po prostu przekazanie końcowego efektu, jak wygląda wideo. A moim zdaniem ja akurat nagrywałem telefonem Realme GT Neo 3, który no tą stabilizację powiedzmy ma naprawdę całkiem dobrą, niemniej jednak w połączeniu ze stabilizacją właśnie z gimbalem te filmy wyglądają świetnie. No i tak tutaj podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że jeżeli szukacie dobrego gimbala w naprawdę sensownej cenie, no to wydaje mi się, że model Osmo Mobile 4 SE, który właściwie jest dość świeżym modelem, naprawdę akurat tutaj pod tym względem Będzie sprawował się świetnie, bo mamy te najprostsze opcje po prostu w postaci wpięcia telefonu, automatycznej kalibracji przez gimbal, tak więc oczywiście telefon zostanie automatycznie wypoziomowany, no i po prostu nagrywamy materiały, czy to właściwie w pionie, czy w poziomie. Kolejną sprawą jest to, że jak najbardziej mamy joystick, tak więc będziemy mogli sobie chociażby regulować, jak chcemy nagrywać i na jaki, powiedzmy, kierunek chcemy właśnie skierować kadr. No a jeżeli połączymy ten gimbal z aplikacją, no to właściwie wtedy dopiero dostajemy całe spektrum możliwości, chociażby na przykład bezprzewodowego po prostu włączania, wyłączania nagrywania, regulacji powiedzmy kąta, pod którym chcemy nagrywać, jeżeli chodzi o joystick. I jeżeli chodzi o zooma, też będziemy mogli już właściwie z poziomu samego gimbala bezprzewodowo właśnie sobie regulować przybliżeniem podczas na przykład nagrywania filmów. No i to jest rzeczywiście bardzo fajna opcja, kiedy chcemy już nagrać materiał, który będzie wyglądał no już bardzo, bardzo sensownie. Tak więc jak najbardziej koniec końców ten gimbal mogę Wam śmiało po prostu polecić, bo wydaje mi się, że w tej cenie jak na jakość i możliwości DJI tutaj dostajemy naprawdę wiele za właściwie no te około 400 zł, tak więc cenę uważam za bardzo atrakcyjną. Chyba że znajdziecie w jakichś promocjach taniej, no to właściwie dla Was tym lepiej. Niemniej jednak wszystkie funkcje, które mają gimbale właściwie od DJI za dużo wyższą kwotę, praktycznie w większości tutaj są. Natomiast zwykła stabilizacja po prostu materiałów, kiedy chcemy nagrywać wideo po prostu, które ma wyglądać lepiej, ma być stabilne, no i przede wszystkim ma się Wam podobać, czy to właściwie na potrzeby wasze prywatne, czy ma podobać się także waszym na przykład widzom, kiedy robicie jakieś filmy na YouTube i tak dalej. Tak więc tutaj jak najbardziej na pewno zakup nie będzie bezsensowny, bo rzeczywiście urządzenie jest naprawdę akurat świetnym wyborem. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.